Szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
To gdzie teraz są umarli?
Proszę.
Jak człowiek umrze, to gdzie teraz jest ci znajomi czy rodzina?
My według naszej wierzy wierzymy, że są u Pana Boga.
Ale to czyli co, są w niebie?
Tak.
I co tam robią?
No to niech pani se weźmie Pismo Święte i poczyta. Nie będę pani tłumaczyć.
Ale ja wiem, że z prochu jesteś i w proch się obrócisz.
Ciało.
Nagraj, tu jest ten trup. No tutaj, że bo umarli, to Chrystus wskrzesił Łazarza, nie?
Ale wie pan co?
Tu chodzi.
O, no, nie przeszkadzajmy. Dobrze.
No.
Jak wy w to nie wierzycie, to się dziwię, po co tu przychodzicie.
No tylko my wierzymy w Boga.
No.
Ksiądz nie wierzy w Boga, tylko w pieniądze. Czyli chrześcijanie wszystkich świętych, wszystkich trupów, bo wszystkich świętych to nie, bo tylko jeden święty, Objawienie 15:4 jest Chrystus, a tu wszystkich zmarłych, tak, trupów. No jak ktoś jest martwy, to jest trupem, nie?
Wy to sobie tam tłumaczcie.
No i tutaj pan diabeł uśmierca wszystkich, a król Izraela nikogo nie uśmiercił, to nawet Judasza nie uśmiercił, król Izraela. Prawdziwy Izraelita, którym nie ma fałszu. No a chrześcijanie to właśnie nie znają Boga, bo chrześcijanie znają Boga. Chrześcijanie, od Chrystus nie jest podzielony. No i świadkowie Jehowy mówią na katolików nominalne chrześcijaństwo, czyli nominał, jakaś kopia, a że oni są chrześcijanie, z Jana Chrzciciela są. A my są od Chrystusa, uczniowie Chrystusa. A Jan Chrzciciel nie ochrzcił Chrystusa.
No i ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny, amen. Jak żyją w niebie, to jak potem zmartwychwstaną?
Ojej, to pani bardzo dużo jeszcze nie wie. To się dziwię, że pani to inszych naucza.
No ale wy głosicie śmierć, zdrowaś Mario w godzinę śmierci. Głosicie śmierć cały czas.
No jak dusza żyje w niebie, to co to jest ta dusza?
O, ja nie będę pani tłumaczyć i niech pani nie zaczepi o ludzi, bo...
No bo trzeba mieć mądrość od Chrystusa, żeby wytłumaczyć prawdę.
No bo my jesteśmy duszami żyjącymi.
8 dusz w arce Noego przeżyło, czyli Noe i jego rodzinka. I każda dusza, która grzeszy, ta umrze. Dusza jest głodna, je mięso. Czyli z całej duszy mamy wielbić Boga. Ale prawdziwego, to jest Chrystus Król Emanuel, Bóg z nami, a Pana trupa przybili i narzędzie zbrodni straszą ludzi. Jak nie będą właśnie czcić rzymskiego kościoła katolickiego, to pójdą do piekła. No i świecą trupowi, tak? Świeczki kupują i to jest wysypisko śmieci, bo kupują te śmieci i czczą tych trupów umarłych. Zamiast, bo ludzie są za martwi trupami, chodzącymi trupami są, bo nie mają ducha Chrystusowego, Rzymian 8:9. No i tej prawdy Chrystusowej, którzy mieli apostołowie, uczniowie Chrystusa. Uczniowie Chrystusa pomarli za prawdę, bo głosili prawdę i w 325 roku Konstantyn sobie założył religię rzymski Kościół powszechny. Rzymianie, tam jest ten wilczyca u góry, wilki są. No i jest to pogaństwo. Co ten wychowali, ten Remulus i tam ten drugi wilczyca, jak wychowała, założyli Rzym. Rzymianie poganie, tak? No i pogaństwo tu macie. Rzym tu rządzi, Watykan, mafia. Ksiądz jest na usługach w tej mafii rzymskiej, a Chrystus Król jest wychwalany przez nas, Urszulkę Bogdana. Pieczątki mamy, że na Syjonie jest Chrystus jako baranek, czeka, objawienie 14 rozdział od 1 do 5, objawienie 7 rozdział od 1 do 4. Jest kompletowane 144 tysiące <clears throat> nowe miasto Jeruzalem, które zstąpiło z nieba na ziemi, czyli Chrystus chce zamieszkać w naszym sercu i w umyśle, w czystej Jego prawdzie i w sercu doskonała Jego miłość. No ale zakonnica nie może odpowiedzieć na te prawdziwe prawdy Chrystusowe, no bo ma nauki z katechizmu Kościoła katolickiego, jest martwa, nie? Także ona jak martwa może mówić o Bogu, jak jest martwa. By musiała najpierw uwierzyć, że ksiądz jest powołanym kapłanem, ją oszukuje, a ona mu robi frekwencję, ma sukienkę tak jak ksiądz, a szata nie zdobi człowieka, tylko w sercu ma być ten cały Chrystus, co w sercu na języku. I zadając pytanie księdzu, czy zakonnicy, czy świadkom Jehowy, poznajemy, czy ktoś jest od Boga, czy ktoś nie jest od Boga, bo my głosimy Boga Ojca z nieba, którym jest Chrystus Król Emanuel, który oddał życie za każdego jako baranek. No i zmartwychwstał, jak go zamordowali, bo on nie umarł. Był zamordowany na drzewie zielonym, nie na krzyżu. Tu są drzewa zielone, Łukasza 23:31, drzewo zielone. No i zrobili sobie krzyż, to jest symbol religii katolickiej, gwiazda Dawidowa to od Żydów.
No gdzie właśnie w Słowie Bożym pisze, żeby się modlić za umarłych?
Zaraz ci znajdę. 1 Jana.
Żeby czcić umarłych.
Pierwszy Jana jest napisane tutaj.
Mhm.
W 16, to może na światło, no. 1 Jana 5,16. Jeżeli ktoś widzi, że brat albo siostra popełnia grzech, lecz nieśmiertelny, Mateusz 12 rozdział, bo śmiertelny grzech to jest przeciwko prawdzie Chrystusa. My tą prawdę przekazujemy i ludzie nie chcą tą prawdę przyjąć, bo nie chcą. Niech się modli, a Bóg da mu żywot. A to jest tym, którzy nie popełnili grzechu śmiertelnego. Wszak jest grzech śmiertelny, nie o takim mówię, żeby się modlono. Czyli za życia, jeśli ktoś popełnia grzech śmiertelny i poznaje prawdę i odrzuca tą prawdę, no to nie da się, nie? Jak po napomnieniach i świadkach i one później odchodzi, tak Judasz sam se odebrał życie i poszedł do piekła katolickiego. Piekło katolickie, będąc katolikiem, wiadomo, jest to diabeł, jest smoła, jest, gotuje się ta smoła w kotle i tam są dusze gotowane w tej smole. I jak wypływa dusza, to widełkami diabełek dźga, żeby ona nie nabrała powietrza. <laughs> Jeśli Andrzej Fimiak się podpalił, świadek Jehowy na Hebrzu, i jeszcze tydzień czasu żył w Siemianowicach w szpitalu, oparzony, to cierpiał wtedy, tak? Ale jakby umarł, jak umarł, to już nie cierpi po śmierci. Dlatego Judasz odebrał sobie życie, Mateusz 27, od 3 do 5, i poszedł do tego kotła, do tego piekła katolickiego, tak? Czyli wybrał tę gorszą śmierć niż te srebrniki 60 litrów wina by sobie kupił za 30 srebrników. Jak syn marnotrawny poszedł, z dziewczynkami, prostytutkami roztrwonił i by wrócił do ojca. Ukazał skruchę. Może tak mogłoby być, nie? Dlaczego? Tak był tak blisko Chrystusa 3,5 roku. Chrystus nauczał uczniów, apostołów i mówi, jeden z was jest diabłem. No bo Chrystus widział już jego słabości, ale też mówi w przepowieści, on cały czas korygował, pouczał innych i Judasz sobie nie brał tego do serca. No i każdy jeden z 12 mógł zdradzić Chrystusa. I dzisiaj właśnie jest tak samo, że jest klasa Judasza, czyli ksiądz całuje Pismo Święte, tak jak Judasz, lata siedzi w tym kapłaństwie jako powołany w mafii Rzymu i nie chce wyjść z tej mafii. No tam byłem księdzem 7 metrów pod ziemią, opisał, jaki biznes tam się kręci, nie? Największa mafia, instytucja, co zamordowała dużo ludzi i fizycznie, i tak ducha odbierają właśnie, bo kłamią, Jana 8,44, bo mają ojca diabła. Także Chrystus jest ojcem prawdy, król Izraela. Obrazek dla katolików, bo Chrystus nie jest trupem na krzyżu, na patyku, tylko jest potężnym królem na tronie, władca tych dusz, które wykupił, a wykupił każdego. Każdy, kto przyjdzie do Chrystusa, będzie miał wybaczone. Nie do nas, tylko do Chrystusa. I wtedy z nami będzie współpracował jak brat i siostra w Chrystusie. Mateusz 23,8 jest, my są wszyscy braćmi, siostrami, a że Chrystus daje tytuły Jakie? No, że jesteśmy aniołami, Mateusz 24:31, że jesteśmy Jego uczniami. To jest tytuł, to jest potężny tytuł być uczniem jednego nauczyciela. No i też odpowiedzialność. A to jest uczennica właśnie od księdza, od Watykanu. No i nie szata zdobi człowieka. Współczujemy, bo Chrystus tak nie powiedział, ty będziesz księdzem, ty zakonnicą, te zakony są różne, nie? Jakieś bosych zakon, jakieś tam elżbietanki, kalkutki. <laughs> Ktoś założy zakon, już jest biznes w całym świecie i coś tam robią, wiadomo. Nie rodzą dzieci, bo są w zakonie, no ale seksualnie muszą walczyć z tym i tak dalej. Jakby miała, właśnie kobieta miała być zbawiona przez rodzenie dzieci. No i później jak taka zakonnica się nie wyjdzie za mąż, ta druga połówka się też męczy gdzieś, bo ona nie odnajdzie tej połówki, co Bóg jej przygotował, żeby była rodzina z tego. Tylko diabeł ją dał do zakonu i ona za zakonem chodzi, za księdzem, ludzie tam się bzykają z księdzami, z różne rzeczy, Sodoma, Gomora, a później ksiądz daje z ręki ten mąkę i wodę, zamiast naśladować baranka, to oni zjadają tego baranka, komunia. I to jest tak jak dziecko małe płakało, to mama dało troszkę tamtego cukru, żeby miało polizać cukier i tam na chleb czy coś. Już nie płakało, lizaka dostało. I oni dostaną mąkę, wodę, poklękają, potem pośpiewają i ksiądz się cieszy, że władza jest. Bo ja kiedyś byłem w tej mafii, we firmie, stałem na końcu, a ksiądz mówi, nie, ten poprzedni proboszcz mówi, dlaczego nie klękam u niego w kościele? Ja mówię, ja miałem musztrę w wojsku. Przecież starszy szeregowicz mi kazał robić pompki. A gdzie do generała, nie? Ja ksiądz też taki ksiądz, później, no tu mam wpisane ich przełożonych, nie? Bo nade mną jest tylko Chrystus, mi ksiądz nie jest potrzebny, ksiądz to odbiera duszę, niższy, boskość. Tu macie papież, ten guru, to antychryst u góry jest, bo Chrystus go nie ustanowił, tylko konklawy, to mafia, rzymski kościół, objawienie 18 rozdział, objawienie 2:9, objawienie 3:9, synagoga szatana. Czyli arcybiskup, kardynał, biskup, dziekan, wikary, diakon i kleryk. To jest cała hierarchia. A przecież jest napisane wyraźnie, że nad każdym mężczyzną jest Chrystus. Żywy, który zmartwychwstał, baranek. Raz na zawsze oddał swoje ciało. Nie trzeba zjadać, tylko trzeba go wychwalać. Witaj, Dorotko.
Cześć, Bogdan.
Cześć Najwyższemu Chrystusowi. I chwała, witaj.
Tak, chwała.
No czyli tak, ludzie mówią mi cześć, ale cześć no oddajcie Najwyższemu Królowi Izraela. Ja nie chcę być Bogiem, ja nie chcę czci od ludzi, tylko ja chcę prawdy, szczerości, współpracy, miłości Chrystusowej, a oni cześć. Cześć oddaj Bogu. Witaj siostro, bywa, witaj. I to w słowach jest ukryta prawda Chrystusa. Słowianie, błogosławimy, bądźcie aniołami właśnie. Mateusz 24:31. Bo Chrystus takich aniołów posyła w jego czasie prawdzie miłości, przez to, że wy chcecie głosić prawdę Chrystusa, naszego Ojca z nieba i waszego.
Błogosławimy.